Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er hills we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirit bright. Oh, what sport to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle.
Tradycyjnie radni przy grillu.
Przy grillu.
Od was się ta impreza zaczęła, frekwencja widzę również w tym roku dopisała, to już jedenaście lat.
Tak, to już jedenaście lat, nawet nie wiem, nie, na pewno.
jedenaście.
Ja, ja nie śledzę, nie śledzę, czy to aż jedenaście, ale na pewno długo zaczynaliśmy i nie w takiej formie, w formie trochę takiej skromniejszej w centrum miasta na Placu Wolności.
dziesięć było w ubiegłym roku.
Pomysł się przyjął, spodobał się mieszkańcom, dzieciakom i dlatego kontynuowaliśmy, jak się okazało, przez dziesięć następnych lat.
Pogoda jak zwykle nie rozpieszcza, bo teraz opadów nie ma, ale mróz niesamowity, a wy jesteście tu już no praktycznie od samego rana. Nie przeszkadza mróz?
Nie, no jest w sumie dobrze, jak miałoby padać, to a, a były takie Mikołajki w Mikołajkach, że padał deszcz, więc chyba lepiej dla wszystkich, jak jest troszeczkę biało i mroz.
A day or two ago, the story I must tell. I went out in the snow and on my
Wydaje mi się, że to był bardzo dobry pomysł z tą imprezą, bo ona się już na trwałe wpisała w, w klimat Mikołajek i zawsze ją organizujemy siódmego, szóstego grudnia, przepraszam, ewentualnie z małym poślizgiem.
A jak sobie burmistrz z mrozem daje radę, bo dzisiaj w sumie nie pada, jak to zwykle było przy Mikołajkach w Mikołajkach, ale za to mróz wielki.
Wszyscy, którzy tutaj podchodzą, mówią, że tutaj jest osiem, ale na plusie przy tej kuchni i przy burmistrzu. Także zapraszam wszystkich tych, którzy zmarzli na gorący bigos i plus osiem podkreślam.
Jak się podoba impreza Mikołajki w Mikołajkach?
Bardzo fajnie. Dzieci brały udział w biegach. Dobre miejsce, także jesteśmy zadowoleni.
A jak kuchnia, którą tutaj serwujemy?
A to proszę zapytać syna, bo ja nie próbowałam jeszcze, także chyba smakuje.
Powiedz, podoba ci się na Mikołajkach?
Mhm.
A co ci się najbardziej podoba?
Biegi.
Biegi. A które miejsce zająłeś?
Dziewiętnaste.
A bardzo dobrze, bardzo miło jest, sympatycznie. Potrawy smaczne. Okej, pasuje.
Przyjechaliśmy jako Stowarzyszenie Estia, Stowarzyszenie Twórców Nieprofesjonalnych. I przyjechaliśmy z panem Stanisławem, panem prezesem Sławkiem i ja, Teresa Waszkiewicz. Jestem nowa w tej, yy, że tak powiem, spółce. Cieszę się bardzo.
Czym przyjechaliście?
Przyjechaliśmy, przyjechaliśmy z rzeźbami. Pan Stanisław jest mistrzem naszym i opiekunem. Pan prezes tu swoje wyszywanki. On jest, że tak powiem, osobą wybitną w tej dziedzinie, bo jest jedynym facetem, który haftuje.
Igłą i nitką. No i ja e, filcowanie e, ręczne, e, e, oryginalne, niepowtarzalne, sto pięćdziesiąt procent gwarancji, że nie będzie drugiej takiej samej rzeczy.
Przyjechałam ze swoimi wyrobami ręcznie robionymi, którymi się zajmuję. Są to bombki wykonane metodą quilling, wstążką e, lub e, na szydełku, a także gwiazdy betlejemskie, też wykonywane na szydełku i stroiki.
Kwiaty z bibuły, takie o gwiazdy betlejemskie, szyszki. U koleżanki natomiast dekupaż drewno.
Na swoim stoisku prezentuję ceramikę użytkową oraz dekoracyjną. Z ceramiką pierwszy raz zetknęłam się w Liceum Sztuk Plastycznych. To, to był mój kierunek, który wybrałam. I tak moja, moja przygoda z ceramiką trwa do tej pory. Od czerwca tego roku prowadzę swoją działalność. Pracownia ceramiczna Boho.
I można znaleźć ciebie w...
W Pieckach. Zapraszam serdecznie, budynek GOK-u, ulica Zwycięstwa sześć lub na stronie internetowej w w w kropka bohoceramika kropka p l.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what joy it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what joy it is to ride in a one-horse open sleigh.